Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj środę, piątego lutego. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Marka. Jezus przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze. A wielu, przysłuchując się, pytało ze zdziwieniem, skąd on to ma i co za mądrość, która mu jest dana. I takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. A Jezus mówił im, tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. Nie mógł tam zdziałać żadnego cudu. Jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Dzisiaj w tej Ewangelii widzimy Jezusa, który przychodzi do Nazaretu, do swoich. Mówi piękne rzeczy. Oni słyszą, że mówi z mocą, mówi tak, że poruszone są ich serca, a jednocześnie oni mówią, przecież my go znamy, wiemy, kim on jest. Jak on może mówić takie rzeczy? Jakby był Bogiem. Co on sobie wyobraża? Opór przed Jezusem. I chciałbym dzisiaj Cię zaprosić do tego, byś na nowo otworzył oczy, na nowo otworzył uszy i serce. I byś umiał przyjąć tę Ewangelię w prostocie, bez kombinowania, bez szukania drugiego dna. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia, szczęść Boże.